Nowy film Patryka Vegi w kinach. Jak ja się cieszę. Niestety nie przygotowałem żadnego śmiesznego wstępu. Dzisiaj tylko 5 sekund ciszy. Za wszystkie osoby, które pójdą na to do kina. W tym nawet teraz, dzisiaj rano, w dzień premier. Z jakiegoś powodu. Dużo ludzi na sali. <laughs> Chyba że pomylili z Pitbullem 2005 w końcu. Chyba tytuł jest ten sam. Sobie wyobrażam rozmowę tutaj Vegi z producentem. To jak tam? Masz dla mnie nowy film? Pewnie. Będzie się nazywał Pitbull. Ale przecież Pitbull już jest. 2005. Tak, ale ten nazwiemy tak samo. To się dobrze sprzeda. Tytuł jest znany. Ale to ludzie nie będą się mylić? Który jest który i o który ci chodzi i tak dalej? Nie, co ty? Co ty? Wcale nie. A, no dobra, skoro tak myślisz, to okej. No to dobra, to powiedz, co się dzieje w tym twoim Pitbullu. Którym? Aha. Ach. Dobra, nie będę sobie przypisywał. To jest sketchik ze Screen Rantu, z jednego tam chyba z Halloween. Zajebista seria Pitch Meeting Screen Rant. Polecam. Pitbull. To najnowszy, o tym samym tytule, ale zupełnie inny film Patryka Vegi, który opowiada nam historię pewnego gangstera, który w Polsce przez lata podkładał bomby o pseudonimie Nos oraz Goebbelsa, znanego nam wcześniej granego przez grabowskiego policjanta, który go tam gdzieś coś ściga niby chyba, nie wiem. Czy będą spoilery? Muszę się na tym zastanowić, bo mam nadzieję, że większość z was nie obchodzą spoilery, w sensie, że jakby nawet chcecie je usłyszeć, ale myślę, czy tutaj jest coś do spoilerowania. No chyba jest, końcówka była tak debilna, że chyba muszę to opowiedzieć, więc tak, powiem, że spoilery. Z plusów. Ten film to najmniej wegowy film... Nie, źle mówię. Nie, może to nie. Ten film jest bardzo wegowy, ale w uniwersum Vegi, w VCU, Vega Cinematic Universe, ten film jest najmniej wegowy od dawna. <laughs> Kurwa, ale mówię to zdanie, bo to zdanie jest prawdziwe. Naprawdę, ten film jest mniej wegowy niż kilka poprzednich, Botoks i tak dalej, ale wciąż jakbym tego nie znał, bo w ogóle nie znał Vegi i teraz ktoś by mi to puścił, poszedł do kina z wymazaną pamięcią, to bym siedział w szoku i w ogóle nie wiedział, na co patrzę. Ale znając Vegę, to tak nie było tak źle. Znaczy, znowu, jest źle. <laughs> Kurwa, no po prostu... No sprzeczność na sprzeczności, wiem. Film jest słaby, ale lepszy niż kilka jego poprzednich, muszę to przyznać. Znaczy, mówiąc lepszy, mam na myśli mniej mnie drażnił. Natomiast przynajmniej jego pierwsza połowa. Może zacznę od tego, że struktura tego filmu to jest klasyczne rozstrojenie jaźni Vegi, który... Jezus Maria, czemu ja zamiast analizować jakiś kurwa Kurosawę, co on miał na myśli, jakiś, nie wiem, różnych innych reżyserów, to ja muszę analizować, co Vega miał na myśli i skąd jakby taką po prostu autopsję filmu robić na waszych oczach na zasadzie co tutaj nie gra i dlaczego i skąd ma takie pomysły. Ponieważ początek tego filmu wygląda, jakby miał mieć prosty, jednolity i taki idący od A do Z scenariusz, ponieważ słyszymy narrację głównego bohatera. Wtedy możemy sobie myśleć, że to główny bohater, grany przez Przemysława Bluszcza, ten cały nos, który jak w jakimś filmie a la Dom, który zbudował Jack Larsa von Triera, jako ten psychopata główny, robi nam narrację, jak miałem 5 lat. Moja matka w domu zrobiła burdel, a potem to, a potem to. I opowiada całą swoją historię życia przez wszystkie kontakty z mafią, z Pershingiem i tak dalej, i tak dalej. I jak ten pierwszy taki prolog, pierwszy akt filmu, wstęp, cholera wie, czy możemy coś przyporządkować z normalnych filmów do filmu Vegi, ale ten powiedzmy już niech będzie, że pierwszy akt, no to było idiotyczne, co tu się działo na ekranie, ale przynajmniej mnie tutaj nie atakował Vega teledyskiem zdarzeń, momentów, memów i kurwa sytuacji po prostu wyjętych, wiecie, z Kwejka czy z czegoś, które on tam w wulgarny sposób przedstawia. Przynajmniej nie było 500 bohaterów i punktów widzenia historii, tylko nagle jakaś taka jedna, ja, gangster, opowiadam wam historię. I tak mówię, to jest głupie, w kilku momentach się śmiałem na głos, może zaraz powiem w jakich, ale dobra, to przynajmniej jest jakieś takie, jest jakaś wizja. Po czym wchodzi drugi akt filmu, już niech będzie. <laughs> I nagle przechodzimy w perspektywę już tak bardziej typowo dla Vegi, że nagle wchodzi Grabowski. Grabowski wydaje się być teraz nagle ten nasz Goebbels głównym bohaterem. Skaczemy trochę tak po różnych tam, o syn Grabowskiego, o ten, o tu syn tego, o po 15 lat do przodu, teraz to oni są wszyscy starsi. O, jesteśmy znowu z tym naszym nosem. I tak, kurwa, skaczemy, po czym wiecie, znowu jest 5 lat później i o, i Pershinga zabili, więc jakieś takie klasyczne dla Vegi nagle chaos. Trzeci akt filmu. O mój Boże, to jest po prostu taka eskalacja, mamy taką gradację kretynizmu i scenariuszowego, no nie to, że nie chlujstwa, tylko takiego chaosu i burdelu. Zaczynamy w burdelu dosłownie, bo nasz bohater był wychowywany przez matkę, która była Alfonsem, jeśli tak można powiedzieć. Nie wiem, czy jest na kobietę Alfonsa inne zdanie. Zaczynamy w burdelu. Dosłownym, kończymy w metaforycznym, ponieważ trzeci akt tego filmu to jest przedłużające się, nudne. Tu już siedziałem w kinie na zasadzie czar prysł, Mr. Vega. <laughs> Oglądamy po prostu taki zbitek informacji i scen, że mamy ze 30 momentów, które, ja nie wiem, może tutaj też po prostu powstał serial i koleś musiał, kurwa, zbić 5 odcinków w pół ostatnie 40 minut filmu, ale po prostu ta końcówka to jest taki jeden wielki prawie montaż, że dosłownie, no dobra, no to teraz powiedz im, że zginął. Mówi im, że zginął, nie wiem, Goebbels mówi komuś przez telefon, ten idzie, mówi. Tamci mówią, dobra, to porwijcie tych, to ci porwali tych, to zatrzymajcie tych. I takie, mamy takie skakanie po prostu, jakbyśmy przekładali strony w książce i czytali tylko nagłówek. Na zasadzie takiego, wiecie, nie ma scen, tylko sam montaż wydarzeń istotnych. I tak, kurwa, ostatnie 40 minut, aż do finałowej akcji, która Chciałem powiedzieć, jest jedną z najgłupszych akcji w historii kina końcowych, jakie widziałem, ale pamiętam filmy Vegi inne, więc chyba nie jest jedną z najgłupszych. <laughs> To jest po prostu... Ja to czasem mam wrażenie, żeby rozmawiać o filmach Vegi, to trzeba stworzyć jakiś oddzielny język. Tak dosłownie jakąś nową mowę tutaj wegowską trzeba zrobić, bo mówimy w ogóle w innych kategoriach niż normalnie. No tak, ale a propos tego, że przy każdym filmie się zastanawiam, kiedy wyjdzie Vega z Vegi. Nasz mały bohater, znaczy nasz bohater, który robi narrację na samym początku filmu, że jak miałem 7 lat, to matka otworzyła w domu burdel. I mówię tak, kiedy wyjdzie? No bo to, że tam dzieciak się wychowuje, burdel i tak dalej, to już jest takie... Co ja mam na myśli, że wyjdzie Vega z Vegi, no nie? Dla tych, co nie wiedzą. Coś typowego dla niego, czyli albo jakaś taka hiperwulgarna, chamska, może straszna scena, ponieważ on uwielbia takie jakieś epatować po prostu czymś strasznym. Albo taka, często to jest połączone z jakimś memem albo tekstem, który słyszeliście od wujka na iminach 700 razy i tu jest przerobione na dowcip. Albo to, co ja jakby no, strasznie gardzę tym i to jest jakby typowe dla Vegi i to można rozpoznać, że jego bohaterowie nie zachowują się jak ludzie, wszyscy są takimi karykaturkami w stronę, każdy gwałci dzieci, morduje kogoś, nawet kurwa najlepszy policjant, znaczy najlepszy, ten policjant, co jest naszym protagonistą, nawet on tak naprawdę jest pedofilem, no przecież niedawno o tym gadaliśmy. Prawda? Wiecie, o co chodzi? Tak nie ma normalnych ludzi w tym świecie. Wszyscy są kurwa jakoś umoczeni. Botoks, każdy lekarz. Tutaj policja, mafia, wszyscy źli, gwałciciele, mordercy, kurwa. No nie ma normalnych ludzi. Pierwsza scena filmu pokazuje nam się na ekranie ta matka, ten chłopak siedmioletni i dosłownie ta matka... Ona rzuca mniej więcej taką wiązankę w pierwszej minucie filmu, że podchodzi do tego siedmioletniego syna i na zasadzie, co się kurwa marzysz chuju jebany, obspermiony chuju. Nie wiem w ogóle, no taka kurwa wiązanka leci z jej ust mniej więcej. Tam coś w ogóle jakimś zwodzie, orgazmie, jakimś... Takiej wiązanki nawet nie słyszałem nigdy, nie? Od tego zaczynamy, więc mówię, dobra, wiem przynajmniej na czyj film przyszedłem, no nie? Bo wiecie, nie wystarczy pokazać, że ktoś wyrasta w patologicznej rodzinie, bo jego matka jest prostytutką <laughs> i u niego w domu jest po prostu burdel. Nie, ona jeszcze musi, no ona tam jeszcze wpysk daje temu siedmiolatkowi i jest na zasadzie, wiecie, że tam rzuca takie wiązanki, każe mu spierdalać z domu. Więc on jako nastolatek po iluś tam kradzieżach podkrada jej prostytutki i w domu obok robi swój burdel. Nie? No w ogóle, <laughs> po czym przychodzi do niego Masa grany przez Karnowskiego <laughs> i kurwa się wplątuje nasz bohater w porachunki mafii, w Pruszków i poznajemy Pershinga i całą historię. Jakby... O mój Boże, tak się śmiałem przy wielu scenach. I ten nasz główny bluszcz, który go gra, który trochę wygląda jak Robert Z'Dar, człowiek twarzoszczęka. <laughs> Dobra, nie chcę się śmiać z czegoś wyglądu, nie? Ale tak w sensie tak mi się kojarzyło z klasycznym kinem klasy B albo nawet Z amerykańskim, czy takim, co powstawało w Ameryce. To tak sobie myślałem, to pasuje do Wegusia właśnie, to tak, to jest jego Robert Z'Dar, nie? Chociaż no to już nie jest złym aktorem oczywiście. Zresztą Robert Z'Dar też nie był w sumie. W każdym razie on cały czas jeszcze gada ze wszystkimi bohaterami w taki sposób, nie wiem, o co ci chodzi. I wtedy Zostałem w tym burdelu. Więc on gada tak jak jakaś postać, jak od Walaszka, jak jakiś taki, wiecie, na zasadzie, on sam sobie robi jaja z siebie de facto, bo jest już tak dziwny. No ale tak zaraz go gubimy i wchodzimy w innych bohaterów i tam jakby poznajemy historię, wszystko się zaczyna chaosowo mieszać, więc jakby tracimy nawet ten taki, tą podstawę tej historii, no trudno. Znaczy, bo Vega po prostu jak zwykle nie potrafi wymyślić spójnego scenariusza, on ma milion pomysłów, które upycha w jeden film. Czyli pokazać całą historię tego gangstera, rzekomo prawdziwego w ogóle, nie wiem, może on istnieje. Czy na pewno istnieje, bo widziałem jakieś oburzenie, gdzieś jakieś wpisy, że z nim wywiad robił, a on się chwali, że zamordował tyle osób w ogóle. Nie wiem, wiecie, ja mówię o filmie, nie o prawdziwej historii, zresztą ci gangsterzy mnie strasznie nie interesują jakoś. Czasami coś tam oglądam z ciekawości, zresztą w ogóle Pershing, tu kręcili coś na jego cmentarzu, leży rząd obok mojej babci, także ja grób Pershinga akurat odwiedzam regularnie, taka ciekawostka. No ale wracając, no więc mamy taki motyw, wiecie, że trzeba ukazać całe kulisy gangsterskie, kurwa, od lat 90. aż do teraz. Trzeba jednocześnie wprowadzić jakby tego Goebbelsa w tą historię, który jest zupełnie inny niż w tym starym Pitbullu i jakby w ogóle no taka niby ten sam człowiek, a trochę inny człowiek. Historię jego syna, ponieważ, no mówiłem spoilery, jego syn, tutaj już tam dorosły, jest na Polibudzie z paroma ziomeczkami na informatyce i co robią nasi studenciory z Polibudy? Stwierdzają, że otworzą szajkę przestępców, trochę jak ten gang karateków w latach 90., typu, że no nie chcą krzywdzić ludzi, ale będą okradać bogate domy, bo oni się znają na alarmach, wiecie, informatyka, więc będą się wkradać w nocy i tak dalej. To oczywiście wszystko idzie sideways, wszystko im się sypie, ponieważ okradają pana Noca, tego złego gangstera, co bomby produkuje i gada jak larcz, jakiś sztywniak. No i wiadomo, no i potem, widzicie, tu jest jakiś zalążek na pomysł scenariusza, jest koncept, no nie? Gdyby nie to, że zamiast zacząć może od tych karateków czy coś, to my zaczęliśmy z tamtym, było takie wprowadzenie, 10 lat później, 15 lat później, wiecie, godzina filmu i teraz nagle wprowadzamy ich, po czym oni nagle robią parę głupot i nagle wracamy do perspektywy Goebbels kontra ten nos i wchodzimy w jakieś takie ogólnopolicyjne, jacyś kurwa mafiozi z Rosji przyjeżdżają, tutaj Błachowicz biega jako jakiś tam antyterrorysta z jakimś oddziałem, Goebbels wszystkimi w ogóle tutaj kurwa steruje jak Tywin Lannister w Grze o Tron. Tutaj ten nasz Goebbels z policji to po prostu on tu ma prokuraturę, kurwa tajniaków. On dosłownie jest na telefonie cały czas, ten Grabowski mówi na zasadzie wpuśćcie te dwa samochody przez granicę i tam kurwa Rosjanie wjeżdżają z kałachami przez granicę. Takie, wiecie, po prostu ten nasz Grabowski tutaj to jest naprawdę, no jak jakiś Trump siedzi po prostu, nie? Co skutkuje zresztą jedną z najgłupszych scen ever, ponieważ no gdzieś w międzyczasie, na koniec, w tych wszystkich porachunkach, że ten porywa ludzi tego, ten porywa ludzi tego, ten porywa ruskich, a ruskim mówi, że to ten zrobił, więc Ruscy są wkurwieni na tego, zabijają jemu rodzinę, więc ten porywa ludzi od tego, takie kurwa po prostu montaż takich debilnych wydarzeń pseudogangsterskich.
I ten nos, ten zły od bomb ma syna Goebbelsa i razem z synem tam jakąś grupkę, jego dziewczynę i sześciu tam kolegów, koleżanek. I ma ich tam gdzieś przykutych na zasadzie na jakichś torach, no wiecie, ukrytych zakładników. I mówi, że tam, nie wiem, do piątku oddajecie hajs, wypuszczacie naszych ludzi czy coś, albo oni zginą. No i generalnie tam dochodzi do takiej sytuacji, że wszyscy są w lesie, ci nasi zakładnicy uciekają, bo ten ich wypuścił. Właśnie, ten zły ich wypuszcza, po czym bierze swoich ludzi i mówi, biegniemy za nimi, polujemy na nich. Na zasadzie i tam w 15 on z gangsterami biegną, to są zresztą te ujęcia, kurwa, w ogóle końcówka filmu, te wszystkie ujęcia są w zwiastunach z tego co widziałem i na promocyjnych. I oni biegną przez ten las, dosłownie tak na zasadzie biegnie, kurwa, z pistoletem ten nasz gangster. Wow, wow, policja, spokojnie, ja tylko opowiadam o filmie. Goebbels jest na telefonie ze swoim dzieciakiem, jednocześnie Goebbels chce to tak załatwić, żeby dzieciak sam nie trafił do pierdla, że w ogóle brał w tym wszystkim udział, okradał dom i tak dalej. I Goebbels z jakimś tam ziomeczkiem siedzi w przyczepie takiej, wiecie, typowej, że tam komputerek i tu centrum dowodzenia. I mówi do syna, że tam na zasadzie, dobra, to my cię odbierzemy tam w którejś części lasu, biegnij, biegnij, tam ci biegną za nimi, ci uciekają. Ten siedzi przy telefonie, nie? <laughs> Znaczy nasz dzieciak biegnie z tymi kolegami i tak dzwoni na policję, oni tu nas gonią w lesie, zlokalizujcie telefon. Po czym nagle w lesie, kurwa, wysiada 30 policjantów z jednej strony, 30 z drugiej, 30 tam jakichś antyterrorystów i też oni wszyscy ci policjanci w takich grupkach, jak kibole na ustawce, też biegną, kurwa, przez las. I wszystko widzimy z perspektywy takiego montaż, że skok na tego, skok na tego, skok na tego. U Grabowskiego jest jakiś taki komputerek u tego jego speca w tej przyczepce, który pokazuje nam, że niby śledzi telefony i dosłownie mamy takie, <laughs> jak w Paincie, wiecie, kółeczka na mapie z drzewami i widać, że policjanci dosłownie tworzą okrąg w tym lesie i się zacieśnia. Ja mówię, kurwa, tam setka policjantów dosłownie nagle się pojawiła idealnie w jakimś środku lasu i ich zamyka. Po czym ten mówi, takie wydaje Grabowski temu swojemu ziomeczkowi rozkazy, że on na zasadzie sprawia, że ta komórka jego syna znika, wiecie, tak manipuluje tym odbiorem, przez co ci policjanci się na chwilę rozchodzą, ci jego, te dzieciaki wybiegają, po czym ten im znowu przywraca oryginalny obraz, więc policjanci się schodzą i okrążają tylko tych bandytów bez dzieci. I dosłownie jest taka strzelanina, no, znaczy strzelanina. Rozstrzeliwują ich. Po czym te dzieciaki podbiegają już do tych naszych. Do tych naszych z tyłu wychodzą zza krzaków Ruscy i Ruscy mówią, aha, nie oddałeś nam narkotyków, Goebbels. I Ruscy tam z kałachami już mają ich zategować. Goebbels podnosi rękę, a zza ruskich za krzaków wychodzi Błachowicz ze swoimi ludźmi, bo ich cały czas śledził jako antyterroryści. Ja mówię po prostu, ja nie wiem, jak to brzmi, jak ja to opowiadam, w sensie, to była jedna z najgłupszych rzeczy, jaką widziałem i w ogóle. I oczywiście obydwie grupki zostają rozstrzelane tych złych, Goebbels wygrywa. Ale mimo tego, że jest tak, że stoją nasi bohaterowie, za nimi stoją Ruscy, a za nimi antyterroryści od Błachowicza, to mimo, że oni walą do nich na zasadzie, że rozstrzeliwują tych ruskich, to nie ma w ogóle żadnego, że tam kule przechodzą przez nich czy coś. Grabowski z zamkniętymi oczami słucha, tak jak oni wszyscy upadają i...
Ja w ogóle... A wcześniej 2 godziny debilnego filmu. Dziękujemy, Patryk Vega. Możemy już do domu. <laughs> Oczywiście jakieś tam żarty z masy, bo tutaj Karwowski na masę. Jakieś tam coś o Pershingu, jakieś takie poprzeplatane prawdziwe wydarzenia upchnięte w film Vegi. Wiecie, morderstwo Pershinga i tak dalej tam w Zakopcu. No i oczywiście, co muszę powiedzieć, bo z dwóch jeszcze takich istotnych rzeczy wegowych. Pierwsza to jest taka, że to jego ostatnie nawrócenie widać, to znaczy cały ten trzeci akt filmu i drugi. Grabowski co którąś scenę randomowo idzie do księdza, do kościoła i słucha, co mu ksiądz mówi, po czym jak jakiś kurwa otchniony, jak jakiegoś Sun Tzu przeczytał na zasadzie ksiądz mówi jedną sentencję, on idzie i na zasadzie to wykonuje. Przez ten cały czas na polecenie księdza słucha czegoś ze Starego Testamentu, jak tam Mojżesz wyprowadza ich przez morze. W ogóle są takie mocne alegorie, że... Znaczy mocne, no zero subtelności, tylko on tego słucha i to robi. <laughs> Że Grabowski po prostu zachowuje się jak jakiś kurwa ktoś ze Starego Testamentu i w ten sposób wygrywa. Także w ogóle Vega tutaj naprawdę tak już odlatuje pod tym kątem. To jest tak debilne i to jest tak tyle razy widzimy, no z 5 scen jest, że Grabowski słyszymy czytany audiobook, bo ja nie wytłumaczyłem, on słucha audiobooka wiecie, z YouTube'a czy z czegoś, Starego Testamentu i po prostu my tego słuchamy, tam 7 zdań. Ktoś mu wchodzi, on zdejmuje słuchawki i wiecie, idzie do akcji. Takie mówię, ja pierdolę. I druga rzecz, taka hipercharakterystyczna dla Vegi, którą tu po prostu ten film robi to najgorzej, czyli najlepiej dla nas, no śmieję się, to są postaci kobiece. To znaczy, generalnie krytykuje się teraz w kinie, jak są złe postaci w ogóle, niezależnie czy kobiece, ale oczywiście jeśli ktoś nie potrafi pisać postaci kobiecych, to tak się rzuca trochę w oczy, bo już ostatnimi czasy wszyscy na to zwracają uwagę, no to tutaj po prostu feministki na zachodzie umarły przy tym filmie. <laughs> W sensie, to naprawdę nie ma tutaj normalnej kobiety w tym filmie. I tutaj nawet to obrazuje, jak ten film jest debilny, że tak, najpierw mamy z kobiet tą matkę tego naszego bohatera, no to już zacytowałem ją raz, znaczy parafrazowałem, bo nie pamiętam dokładnych słów. Mamy trochę prostytutek, mamy trochę takich, wiadomo, drugoplanowych, trzecioplanowych, że tam wpadają do gangstera na ziemię, kurwa, i on akurat kogoś bzykał, no to była jakaś blondynka pod nim, albo tam sobie siedziała kanapę obok, albo nie wiem, z dzieciakiem stała za rękę, więc takie postaci, które nic nie mówią i do niczego się nie przydają poza seksem. Mamy z dwóch jeszcze najważniejszych kobiecych postaci, które rzeczywiście coś robią. No jeszcze jest pani prokurator, co mówi dwa zdania z Goebbelsem, no ale to wiecie, no dosłownie ma dwa zdania w filmie. Tak to mamy dwie postaci kobiece. Jedna to jest dziewczyna, potem żona tego naszego złego, tego od bomb nosa, którą on poznaje w sklepie spożywczym, zachowując się jak creep. Mimo tego, że on zachowuje się jak creep, patrzy na nią i nic nie mówi, to ona mówi, że chodźmy na kawę. Na kawie on jej cały ten wstępny monolog filmu, pierwszy to jest jakby do niej, że on jej opowiada o byciu gangsterem, o zabijaniu, że bomby podkładał wszędzie w Polsce i tak dalej. I ona mówi, że to ciekawe, na zasadzie powiedz mi więcej o tych bombach. Policja go zgarnia.
On się z nią widzi, bo idzie do pierdla na ileś tam lat, on się z nią widzi i generalnie bzykają się w pierdlu i ona taka na zasadzie po jednym kontakcie z nim zakochana, więc jak on wychodzi z pierdla, to są małżeństwem. I potem, i ona w ogóle jako postać, no to taka zwykła brunetka, co pracowała w spożywczaku. Jedyne co o niej wiemy, to że ma jakieś OCD, bo tam układa wszystko równiutko i na zasadzie jest taka, wiecie, że musi być wszystko perfekcyjnie. No ma jakieś OCD, nie wiem, nie? Po czym, jak potem ją widzimy w filmie ileś lat później, jak on wychodzi z pierdla, może to jest w serialu, może zapomnieli to tutaj wsadzić, ale totalnie w filmie bez żadnego skurwa sensu i wyjaśnienia, jak ją potem widzimy, to zachowuje się jak osoba taka filmowo-psychiczna. No chodzi taka blada, na zasadzie nie wie, co się dzieje i wygląda, jakby chciała się zabić. Albo jakby była naćpana, nie? Albo w jakiejś psychozie. Także i dosłownie to jest niewytłumaczone, ona się tak do końca filmu kręci po prostu. Aż ginie. Bo oni wszyscy giną przez ruskich gangsterów, ale no, zabici, ale no, w sensie dosłownie nie ma, wiecie, nie ma nic pomiędzy, dosłownie ona tak, no poczekam na ciebie, jak wyjdziesz z pierdla, nie? I tam się bzykają. Po czym jak już wyższy, jak już tam jest te 10 lat później, to ona taka się snuje po domu jak trup. Mówię, takie w ogóle, no nie ma to sensu, nie ma to nic, no. I druga postać kobieca taka, co tam ma ze trzy kwestie i tam w paru scenach się pojawia, to jest ten informatyk, student, syn Goebbelsa, na zasadzie jak tam po pierwszym rabunku idą na jakąś imprezę i siedzą nagle przy stole z jakimiś duperami i ta dupera obok niego, która przez cały film w ogóle jakieś... Ona gada, jakby była cały czas naćpana, idzie z nim do mieszkania, bzyka się z nim i to na zasadzie jest taka scena pierwszego seksu według Vegi, czyli siada na nim, są w ubraniu, po czym ona zdejmuje chyba koszulkę i on mówi, a może powinienem założyć prezerwatywę, mimo że jeszcze cały w ogóle jest ubrany i... Nie, ta scena jest taka wyjęta z rzeczywistości. A ona, wyjmę go przed końcem i nawet się nie rozbierają nic, niby się bzykają, w sensie tak, że to trwa w ciągu 3 sekund konwersacja do orgazmu, a nawet się nie rozebrali, nie? <laughs> To jest w ogóle... Nie, no Vega kręci w scenę, nie? No w każdym razie ona się zachowuje jak naćpana kretynka, a on mimo wszystko z nią jest potem, ona jest też wśród tych porwanych na koniec. No i ona przez cały film to ma właśnie takich kilka momentów, takich pół dialogu i zachowuje się, jakby była totalnie naćpana. Jak taka ćpunka w kosmosie po prostu głową. To są wszystkie postaci kobiece w tym filmie. Jakby... Gratuluję postrzegania kobiet. Znaczy nie, no jeszcze się śmieję, no nie wymagam od tego filmu nic naprawdę od Vegi, ale no wiecie, o co mi chodzi. To jest po prostu... <laughs> To jest słabe, no. Ech, słuchajcie, no nie wiem, co mam więcej powiedzieć. No film jest naprawdę słaby. Tylko to pierwsze pół, śmiałem się, widziałem błędy, ale jeszcze jakoś... Ono miało jakąś strukturę. Potem już jest taki chaos, że to po prostu... Bo naprawdę w połowie filmu sobie pomyślałem, że hej, ja się nawet nie nudzę, nawet nie jestem zły na ten film. Te pierwsze pół filmu nawet było takie... Nie chcę tego dalej oglądać, ale przynajmniej, nie wiem, no nie walczę ze sobą, żeby wstać z siedzenia w kinie. Druga część to już czekałem, aż się skończy. Ta końcówka to już po prostu jest taki burdel, że nie wiadomo w ogóle... Bez ładu i składu, milion wydarzeń, montaż i kretynizmów i słuchania Grabowskiego, kurwa, audiobooka Starego Testamentu i oczywiście brutalne morderstwa, przekleństwa i wulgaryzmy. Super. Totalnie nie wiem, jaką powinienem dać ocenę, w sensie... Wiecie, biorąc pod uwagę Patryka Vegę, ale no, pierwsza moja myśl to było 3, więc już niech tak zostanie, natomiast... Nie wiem, 3 z serduszkiem.
<laughs> Najlepszy film Patryka Vegi od lat. Wciąż gówniany, jak nie powiem. Wciąż po prostu burdel na kółkach. W VCU. Czekam na wasze komentarze. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.